Pojęcie kwietna łąka coraz mocniej pojawia się w świadomości mieszkańców miast, gdzie tereny zielone były dotąd prowadzone w tradycyjny sposób. A ten sposób to jednorodne trawniki, które muszą być regularnie koszone. Od wielu lat pojawia się jednak w miastach alternatywa dla takiego prowadzenia terenów zielonych.
Na początku faktycznie łąki kwietne to była moda. To była kwestia przede wszystkim estetyki. To było to, że, że faktycznie można stworzyć taki ekosystem, na którym jest bardzo dużo różnorodnych kwiatów i to zwyczajnie mieszkańcom się estetycznie podobało. Natomiast w momencie, kiedy zaczęliśmy mieć coraz więcej świadomości na temat, na temat łąk kwietnych, w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, jak duże znaczenie łąka kwietna ma dla ekosystemu, jak dużo daje oszczędności w utrzymaniu, w pielęgnacji.
Łąki kwietne przestały być tylko estetyczną modą, ale stały się świadomym odejściem od traktowania terenów zielonych w tradycyjny sposób. W Bolesławcu od ubiegłego roku zakładane są kwietne łąki w kilku lokalizacjach, które w sumie dają ponad dwa hektary takiej kwietnej uprawy.
Zwiększyliśmy bioróżnorodność. Teraz na takiej łące taka łąka przyciąga około trzystu gatunków zwierząt. Oczywiście przede wszystkim zapylaczy, przede wszystkim dzikich zapylaczy, które są w coraz gorszej sytuacji, w związku z tym, że, że rolnictwo jest bardzo jednorodne, że, że, w, że w rolnictwie używa się pestycydów, różnych tego typu środków, które sprawiają, że, że zwyczajnie dzikie zapylacze nie mają czego szukać na wsi.
Znajdują więc pożytek w miastach właśnie na kwietnych łąkach. Nie przyciąga ich tradycyjny trawnik, który do tego w utrzymaniu jest droższy, ponieważ wymaga regularnego koszenia. A gdy czyni się to w słoneczne dni, to taki trawnik bez podlewania zamienia się w spalone połacie ziemi. Kwietne łąki też należy kosić, ale czyni się to dużo rzadziej, nie tak nisko jak trawnik i przede wszystkim nie prowadzi to do ich wysychania w słońcu.
Ta kwestia przesuszania gleby nie następuje w ogóle. Rośliny łąkowe mają, proszę sobie wyobrazić, korzenie dwadzieścia pięć razy dłuższe nawet niż korzenie trawnika. Zatem w takie bardzo suche dni sięgają do wody, o której my w ogóle zapomnieliśmy, że, że spadła. Zapomnieliśmy w ogóle o tym deszczu, z, których, z, z którego rośliny łąkowe piją.
Poza tym założenie w Bolesławcu kwietnych łąk poprzedzono badaniem gleby, by dobrać do niej odpowiedni zestaw nasion roślin. Zaplanowanym efektem jest więc to, że przez cały sezon wegetacyjny kwietne łąki rozkwitać będą kolejnymi roślinami cieszącymi oczy przechodniów różnymi kolorami.
Teraz na przykład za moimi plecami dominuje fioletowy ślaz dziki, ale już widać, że pojawia się żółty rumian barwierski, którego będzie za chwilę jeszcze więcej. I będą takie momenty dominacji poszczególnych gatunków. Ta łąka będzie po prostu zmieniała kolory. W każdym tygodniu innego koloru będzie trochę więcej, drugiego będzie trochę mniej.
Ale ten rok to jeszcze nie koniec tej bioróżnorodności, ponieważ osiemdziesiąt pięć procent wysianych nasion to rośliny wieloletnie. Większość z nich zakwitnie więc w przyszłym roku i kolejnych latach. Teraz budują one sobie do tego podstawy. Kwietne łąki dają więc ciągle zieloną przestrzeń, która zatrzymuje wodę i odwdzięcza się mieszkańcom przyjaznym mikroklimatem nawet w upalne dni.
Mitem jest to, że łąk kwietnych się nie kosi. Niekoszenie łąk kwietnych to też wada niestety i, i niestety też często powtarzana. W momencie, kiedy nie kosimy łąk, na łąkach pojawiają się rośliny inwazyjne, takie jak nawłoć, takie jak przymiotno, ale również takie rośliny niepożądane jak bylica, jak lebioda, jak dziki szczaw. No właściwie to te rośliny jak lebioda, bylica czy dziki szczaw by nam w sumie nie przeszkadzały, bo one też się gdzieś wpisują w ten ekosystem, ale rzeczywiście one, one w momencie, kiedy byśmy je tak puścili samopas, mogą nam trochę zdominować siedlisko. Chcemy, żeby to siedlisko było zróżnicowane, więc musimy jakby to kontrolować.
Zatem widząc koszenie kwietnych łąk, nie należy obawiać się tego, że jest to ich degradacja. Wprost przeciwnie, służy to ich dobrej kondycji.